Get ready.
Kolejny rok za nami. Pod kątem growym nie zapamiętam go może aż tak dobrze jak poprzedni, ale był naprawdę niezły i mi jako graczowi ciężko było narzekać. Dziś chciałbym przedstawić wam ranking ulubionych gier ogranych przeze mnie w dwa tysiące dwudziestym piątym. Przypomnę tylko, że kryterium nie jest data wydania. Zanim przejdziemy jednak do głównej listy, zacznijmy od krótkich wspomnień honorowych. Doom The Dark Ages trafiło prosto w moje retro serduszko, bo pozostał pięknym tańcem dającym radochę z rozwalania demonów, a dodanie tarczy świetnie urozmaica rozgrywkę. Persona pięć The Phantom X to mogła być persona pełną gębą, bo oferuje większość tego, co znamy z dużych gier, szkoda tylko, że wszystko przykryte jest typowymi dla mobilniaków rozwiązaniami. Remake Super Mario R P G to udana kapsuła czasu, dosyć wierna oryginałowi i w dodatku super zobaczyć niecodzienną współpracę Mario i Peach z Bowserem, a minigry fajnie urozmaicają zabawę. Mafia Definitive Edition pozwoliło mi poznać w końcu historię Tomiego Angelo i to w bardzo przystępnej formie, pełnej mafijnego klimatu. Silent Hill F rozdarło moje serce. Z jednej strony to produkcja ociekająca gęstym i przyprawiającym ciarki klimatem oraz dobrą historią, z drugiej wymęczyło mnie systemem walki. Peak grany wspólnie z przyjaciółmi to naprawdę ciekawa zabawa we wspinaczkę górską z survivalowym twistem. Nie mogę nie wspomnieć o trylogii Gruniożercy, czyli prawdziwym goty, ale byłoby zbyt stronnicze wrzucić go do top jeden. Zamiast tego polecam go wszystkim fanom gier logicznych. A teraz przejdźmy do właściwej listy. Po wielu latach gry o poszukiwaczach przygód i skarbów minionych kultur zatoczyły koło i wróciły do swoich korzeni. Indiana Jones i Wielki Krąg pozwala nam ponownie wcielić się w protoplastę Nathana Drake'a i Lary Croft. Gra idealnie oddaje ducha podróży archeologa, a oglądając cutscenki poczujemy się, jakbyśmy oglądali film z serii, a oglądać będziemy często, bo dużo tutaj przerywników. Do tego możemy obijać mordy faszystom i nazistom, choć zdecydowanie lepiej się skradać, gdyż otwarty konflikt szybko może się skończyć naszym zgonem. Dużo mniej tutaj strzelania, a więcej walki na pięści, choć te z bossami akurat nie przypadły mi do gustu. I nie mogło zabraknąć legendarnego bicza, którego użyjemy nie tylko w trakcie potyczek, bo stanowi również podstawowe narzędzie wspomagające eksplorację. Zagadki są bardzo fajne, choć mogłyby być ciut trudniejsze, bo tylko przy jednej utknąłem na dłużej.
Zawalono niestety kwestię tłumaczenia, bo bez kombinowania nie można włączyć angielskich głosów. Z lenistwa przeszedłem całość z polskim dubbingiem i ten niestety czasem wybijał mnie z imersji. Ale za to widoki są prześliczne i zwiedzanie małych, otwartych lokacji jest dzięki temu bardzo przyjemne. Indiana Jones nie stawia na akcję jak Uncharted, czy na złożoną narrację psychologiczną jak nowe Tomb Raidery. Zamiast tego oferuje po prostu świetną przygodę do przeżycia. Goro Majima po latach otrzymał swoją własną grę. Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii łączy ze sobą klimat gangsterskiej serii z pirackimi przygodami. Nie będę się rozwodził nad historią, bo ta stanowi jedynie pretekst do podróżowania po hawajskich wyspach oraz znanego z poprzedniej części Honolulu. Bardzo podobają mi się zmiany w systemie walki. Do klasycznego brawlera dorzucono elementy slashera, co wraz z pełnymi szaleństwa animacjami ataków sprawia, że potyczki są bardzo przyjemne i bawią. Dużo uwagi poświęcono też naturalnie morskim przygodom. Będziemy brać udział w bitwach morskich, abordażach i poszukiwaniach skarbów. Zadbać musimy też o rekrutację załogi i ulepszanie naszego okrętu. To wszystko spięto w proste do opanowania mechaniki. Klasycznie dla serii nie brakuje też od groma aktywności pobocznych, odwracających na każdym kroku uwagę od wątku głównego. Nie sposób się podczas zabawy znudzić. Fani Yakuzy albo pirackich klimatów zdecydowanie powinni dać szansę tej produkcji. Donkey Kong Bananza to świetny przykład na to, że platformówki trzy D mają się bardzo dobrze. Format rozgrywki jest podobny do Odysei Mariana. Biegamy po mapach i znajdujemy tym razem banany. Przy okazji też używamy ciężkiej małpiej ręki do negocjacji z przeciwnikami oraz walczymy z bossami. Wszystko po to, by dotrzeć do rdzenia planety i spełnić życzenie Donkey Konga oraz będącego pod jego opieką młodej Pauline. Dziewczyna jest utalentowana muzycznie i jej śpiew pozwala bohaterowi się transformować, co odblokowuje specjalne umiejętności niezbędne do pokonywania kolejnych przeszkód. Prócz tego dzięki konsumpcji żółtych owoców zdobywamy punkty umiejętności do wzmacniania postaci. Gra jest dosyć długa jak na platformówkę, ale nie czuć w ogóle znużenia, bo ciągle pojawiają się nowe mechanizmy. Podobają mi się też projekty map, które są ładne, kolorowe i mocno zróżnicowane tematycznie. Moja ulubiona to chyba park rozrywki. W dodatku sterowanie jest bardzo przyjemne, dlatego aż chciało mi się eksplorować mapy w poszukiwaniu poukrywanych sekretów i znajdziek, w czym pomaga możliwość niszczenia terenu.
Mały plusik też za możliwość przebierania postaci. Drobnostka, a cieszy. Minus za to za zbyt niski poziom trudności i zaskakujące spadki klatkażu czasami. Tego po grze od Nintendo na Switcha dwa się nie spodziewałem. Jeśli macie tę konsolę, to jest pozycja obowiązkowa. To czysta zabawa. Bananza! Jako fan Danganronpy nie mogłem przejść obojętnie obok nowej gry jej twórców. The Hundred Line Last Defense Academy to połączenie visual novel z turową grą taktyczną, gdzie kierujemy grupą stanowiącą ostatnią nadzieję ludzkości w walce z najeźdźcami planety. Opowieść jest pełna tajemnic, zwrotów akcji i śledzi się ją z dużą ciekawością. No właśnie, śledzi. Pierwsza połowa gry jest w pełni liniowa, przez co nie czuć wpływu na akcję i nie mogłem utożsamić się z bohaterem, sprowadzając siebie bardziej do roli obserwatora. Druga część już nie jest liniowa, mamy faktycznie wpływ na przebieg wydarzeń, bo na podstawie naszych wyborów historia rozgałęzia się, doprowadzając do zupełnie innych wydarzeń i zakończeń. Dzieje się to jednak zbyt późno, by poczuć się częścią opowieści, a bardziej gramy napędzani chęcią poznania naprawdę dobrej fabuły. Nie do końca zagrały niestety postacie. Są barwne i zróżnicowane, ale ten kociołek charakterów nie jest tak dobrze napisany jak w Danganronpach, przez co nie poczułem z nimi silnej więzi. Choć sama chemia i dynamika dialogów w grupie jest fajna i nierzadko uśmiechniemy się z żartów. Część taktyczna jest niestety wyłącznie dodatkiem do nowelki, bo system jest dosyć prosty. I zabrzmi to dziwnie, ale właściwie do bitwy nie trzeba tu podchodzić strategicznie, przez co bardziej odbierałem walki jak grę logiczną. Przez większość potyczek wystarczy skupić się wyłącznie na bossie, a głową ruszamy, by pomyśleć, jak zrobić to najefektywniej. Ale spodobała mi się mechanika poświęcania żołnierzy, by zyskać potężny atak. Wprowadza to minimum taktyki do zabawy. Podsumowując, przy Hundred Line bawiłem się dobrze, ale oczekiwałem więcej. Eleven Bici po raz kolejny dowieźli. Stworzone przez nich The Alters wciąga swoją przemyślaną rozgrywką opartą o mikrozarządzanie i sprytnie poprowadzonym wątkiem alternatywnych osobowości. Jan Dolski jest jedynym ocalałym z katastrofy kosmicznej i musi przetrwać na obcej planecie. Brakuje mu jednak umiejętności, dlatego by wypełnić luki z pomocą zaawansowanej technologii tworzy tytułowych alterów, czyli odrębne wersje siebie, które podjęły w życiu inne decyzje i przez to ich los potoczył się zupełnie inaczej. Naszym podstawowym zadaniem jest dotrzeć do miejsca ewakuacji. Aby to się udało, musimy eksplorować planetę w poszukiwaniu złóż surowców, które wydamy na tworzenie niezbędnych przedmiotów i ulepszeń bazy.
Tutaj dodatkowo jest wymagane stworzenie odpowiedniej infrastruktury łączącej kopalnię z naszą bazą. Ktoś jednak w nich musi kopać i obsługiwać moduły w naszej bazie. Posiłki w kuchni same się nie zrobią, tak samo niezbędny sprzęt w warsztacie. Do tego potrzebni są właśnie nasi alterzy, których przypiszemy do poszczególnych zadań. Istotnym elementem zabawy jest też dbanie o zadowolenie załogi. Może wszyscy są Janem Dolskim, ale ich charaktery znacząco się od siebie różnią. Każdy ma swój własny wątek fabularny i własne pragnienia.
No harm in getting to know each other better.
Każdy też inaczej będzie odbierać nasze decyzje i próby rozwiązywania problemów.
They're not hitting.
Sami musimy sobie odpowiedzieć, czy to wystarczy, by traktować ich jako osobne jednostki, czy może jednak są to zwykłe narzędzia potrzebne nam do przetrwania.
I promise. Not much to talk about.
Podczas gry staniemy też przed kilkoma wyborami i choć może nie niosą one takiego ciężaru jak w This War of Mine, to wcale do łatwych nie należą. The Alters ma swoje świetne momenty, a nawet poza nimi nie schodzi poniżej wysokiego poziomu. W dodatku rozgrywka nagradza nas dużą satysfakcją z wykonywanego postępu. To produkcja idealna dla fanów gier ekonomicznych, podanych w niecodzienny sposób i doprawionych do tego narracyjną przygodówką. Każdy chyba marzył, żeby być superbohaterem, a wirtualna rzeczywistość to idealne miejsce, by takie pragnienia spełnić. Batman Arkham Shadow to pełnoprawna odsłona serii, choć swoim klimatem i rozmachem przypomina bardziej Arkham Asylum niż późniejsze części. W Gotham City bez zmian. Ponownie miasto opanowuje chaos, ale tym razem odpowiedzialny za niego jest tajemniczy Szczurzy Król. Poszukiwania złola prowadzą Batmana do więzienia Blackgate, gdzie zarówno Incognito jako skazaniec, jak i Nietoperz będzie próbował powstrzymać tak zwany Dzień Gniewu. Fabuła jest ciekawie poprowadzona i rozszerza uniwersum Arkham, oferując spotkania z wieloma znanymi postaciami jak komisarz Gordon, Harvey Dent, Barbara czy Alfred.
Commissioner. For a second there, I thought you were a rat. If I was a rat, you'd
Rozgrywka sprawnie przenosi założenia serii do świata wirtualnej rzeczywistości. Bardzo immersyjnie wypadła walka, gdzie faktycznie machamy rękami, by zadawać ciosy. Przy intensywnych potyczkach idzie się nawet zmęczyć. Przeciwników możemy eliminować po cichu, czy swobodnie opadać z wysokości za pomocą peleryny. Jest więc wczuta na całego. W zależności od momentu fabuły zwiedzać będziemy konkretne fragmenty więzienia. Każdy z nich to mniejsza, zamknięta lokacja, ale wypełniona wyzwaniami i znajdźkami do odkrycia, więc miłośnicy maksowania będą mieli co robić. Jeśli zawsze chcieliście poczuć się jak Batman, lubicie serię Arkham, posiadacie gogle MetaQuest trzy, to Arkham Shadow jest produkcją zdecydowanie dla Was.
Pokemon Legends Z A jest dokładnie tym, czego się spodziewałem, czyli rozszerzoną formułą przedstawioną w Arceusie, ale od strony technicznej daleko jej do ideału. Nowe legendy to świetna przygoda dla każdego fana kieszonkowych stworków. Mamy tu całkiem fajną historię, nawiązującą mocno do szóstej generacji, choć sama narracja dosyć długo się rozkręca. Otwarty świat, choć mały i przesadnie powtarzalny, fajnie się eksploruje i szuka Pokemonów. Możliwość łapania dzikich stworków bez wchodzenia z nimi w walkę wychodzi zdecydowanie na plus. Dynamiczne potyczki wypadają świeżo i potrafią wyglądać efektownie. Super też, że wróciły mega ewolucje. Chciałbym, żeby już zostały na stałe z serią, bo to zdecydowanie ciekawsza mechanika niż wszelakie dynamaksowanie albo ruchy Z. Całkiem spoko wypadają zadania poboczne, bo nawet jeśli trafimy na takie mocno powtarzalne i związane wyłącznie z walką, to są krótkie i nie nużą. A są też takie, które stawiają ciekawe wyzwania i opowiadają o współżyciu Pokemonów z ludźmi. Szkoda, że same Lumiose City wypada słabo, bo większość budynków wygląda tam tak samo. Ale w sumie cała gra wygląda jak wyciągnięta z konsoli sprzed dwudziestu lat. Wizualnie co prawda jest lepiej niż w poprzedniej grze, ale dalej słabo. I nie wiem, po co dodali mini wyzwania platformowe, skoro nie dostosowali do nich sterowania postacią i wypadają przez to kiepsko. Ale mimo tych wad bawiłem się świetnie. To dalej te same kochane Pokemony, przy których tracę poczucie czasu. The Seventh Guest to trochę zapomniana, ale istotna dla historii branży gra. Czasu jednak nie oszukasz i trzydziestoletnie gry rzadko będą atrakcyjne również dla współczesnego odbiorcy. Wtedy z pomocą przychodzą remake'i, a Seventh Guest może się pochwalić całkiem udanym odświeżeniem, które pojawiło się jednak wyłącznie na gogle V R.
Perfect for a night out. Time.
W produkcji trafiamy do przyprawiającej nas o dreszcze posiadłości należącej do zaginionego twórcy zabawek.
Dreary in here, don't you think? thirteen, Burnham.
Lata temu zebrał on w niej szóstkę gości, obiecując spełnienie każdego życzenia temu z nich, który rozwiąże zagadkę tego miejsca.
Maybe you've seen me on Broadway. A colleague of Mister Stubbs. That must be nice.
My lata później trafiamy do tego samego domu, by odkryć prawdę o wydarzeniach sprzed lat oraz rozwikłać zagadkę związaną z tytułowym siódmym gościem.
That's Henry Stapp, the wicked toy maker.
Remake odświeża tę historię i przedstawia ją w bardziej uporządkowany oraz szczegółowy sposób. Gameplay polega na rozwiązywaniu zagadek i te zaprojektowane są w dużo ciekawszy sposób. Nie są za trudne, ale jednocześnie nie są łatwe. Wyważono je w sposób, który łechtał mój umysł.
Oczywiście trafiają się wyjątki i jeśli gdzieś utkniemy, to zawsze można skorzystać z podpowiedzi, a nawet automatycznego rozwiązania łamigłówki. Jeśli posiadacie gogle wirtualnej rzeczywistości i jesteście fanami produkcji logicznych, to The Seventh Guest V R jest dla Was pozycją obowiązkową.
ううん、でもかけることはできるよ。
Poznajcie Mitę. To przeurocza bohaterka gry randkowej, z którą spędzimy wiele miłych chwil.
私に似合うかな。
Jeśli szukacie ucieczki od codzienności, to MiSide jest produkcją dla Was.
こ れからはかけたま
Przynajmniej do momentu, gdy nie okazuje się, że cała ta niewinność jest jedynie fasadą, a my zostajemy uwięzieni w grze. W rzeczywistości MiSide to trzymający w napięciu horror psychologiczny, który pozytywnie zaskakuje na każdym kroku.
薬 だよ。すぐに気分が良くなるから、鏡の前に立ってると。
Gra jest krótka, więc nie będę zdradzał szerzej fabuły, tym bardziej, że warto ją odkrywać samemu. Mnie produkcja chwyciła za serce nie tylko przyprawiającą o niepokój atmosferą, ale też pełną urozmaiceń rozgrywką i szeregiem opcjonalnych minigier. W dodatku kolorowa i estetyczna oprawa graficzna zaskakująco dobrze komponuje się z całością.
それに
Jeśli lubicie, kiedy słodkość miesza się ze strachem, niczym w Doki Doki Literature Club, to MiSide jest zdecydowanie warte waszej uwagi.
これ大好きなんだ。
Ghost of Yotei szlifuje formułę z ducha Tsushimy, ale daje mało nowego od siebie i przez całą zabawę czuć, że się już to gdzieś widziało. Jednak to ani trochę nie przeszkadzało mi bawić się znakomicie, bo dalej rozgrywka jest niesamowicie miodna. Historia zemsty Atsu może sama w sobie nie zaskakuje, ale potrafi chwycić za serce, a w dodatku narracja nadrabia mnogością dużo mniejszych, pobocznych i klimatycznych opowieści.
の矢だ。
Szkoda tylko, że wyreżyserowanych cutscenek jest mało, a większość dialogów przedstawiona jest w nienaturalnie statycznej formie.
これは争いを断つためのものだ ろう。俺の腕 ではうまく 扱えないと思って。
Ogólnie z produkcji wylewa się świetna japońska atmosfera czasów samurajów, którą chłonie się z czystą przyjemnością. Eksploracja wyspy Ezo skąpanej w cieniu góry Yotei wciąga, jest wypełniona zawartością do odkrywania i nawet te powtarzające wykonuje się z przyjemnością, bo każda aktywność wzmacnia naszą postać. Siadła mi bardzo walka, bo ciachanie wrogów kataną czy inną bronią z naszego arsenału jest mega satysfakcjonujące. Kluczem do sukcesu jest tutaj cierpliwość, jak przegrywałem, to tylko przez własne błędy. Całkiem nieźle działa tutaj również skradanie się oraz eliminowanie wrogów po cichu. Można więc grać jak się lubi, choć ujemna inteligencja przeciwników mocno rzuca się w oczy.
W tej produkcji zobaczymy też przepiękne widoki, bo przyroda na Ezo zapiera wręcz dech w piersiach. To kolejny powód, dla którego aż chce się podróżować po wyspie. Szkoda tylko, że jest tutaj dużo mniej lisków niż na Tsushimie. W Ghost of Yotei gra się super, ale brakuje już tego czynnika wow towarzyszącego poprzedniej części. Mimo to to dalej rewelacyjna gra, w której przeżywa się przygodę i naprawdę czuje samurajem. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy to owoc miłości do gatunku J R P G. Debiut francuskiego Sandfall Interactive zrobił wiele szumu po swojej premierze i to w pełni zasłużenie. Przede wszystkim zachwycił mnie scenariusz wątku głównego.
The last few days weren't fair.
Opowieść jest ciekawa, nie brakuje w niej twistów fabularnych oraz pełnych emocji scen. Ale potrafi czasem przynudzić, kiedy próbuje budować relacje między postaciami drugoplanowymi. Podczas przygody zwiedzimy pomysłowe oraz piękne lokacje i towarzyszyć przy tym nam będzie śliczna ścieżka dźwiękowa. System walki stanowi hybrydę turówki i zręcznościówki. Ruchy odbywają się w turach, ale każdej umiejętności towarzyszy Quick Time Event decydujący o jej skuteczności. Również uniki, bloki i kontry wymagają soulsowego wręcz timingu. Z jednej strony realizacja tego naprawdę jest ciekawa, bo nauczeni ciosów wroga możemy walkę przejść bez otrzymania obrażeń, z drugiej odrzuci to fanów klasycznych turówek. Do tego dochodzą jeszcze unikatowe mechaniki dla każdej z kierowanych postaci, które trzeba opanować, by wymaksować obrażenia. System walki jest więc skomplikowany. Sukces tej gry bardzo mnie cieszy. Nie tylko dlatego, że bawiłem się przy niej wyśmienicie, ale również dlatego, że może zainteresować gatunkiem J R P G nieobeznanych wcześniej graczy.
Hey, bonjour mon ami. C L.
I właśnie w ten sposób minął mój giereczkowy rok. Po laureacie widać, że z wyborem najlepszej gry roku zgadzam się z większością, bo Clair Obscur zasłużyło na większość otrzymanych nagród. Mi pozostaje życzyć Wam wszystkiego najlepszego w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Oby był przynajmniej równie dobry jak mijający. Do usłyszenia!